R C Pchelas jeden, G alert Kev... <laughs> Kewcio debilu, gildia jest przebijana, po... Pomóż nam. <laughs> Dobra, uwaga.
Bo jak gildia może być przebijana, jak chłopie T N T jest wyłączone? Co ty gadasz w ogóle?
Kewcio, biorę szmaragdy z twojego pokoju jak coś. R C. Zobaczymy, czy teraz zareaguje, jak się nie klepie.
Co za chłop, chyba go p***ał, to nie chce M S pokoju łutać, no na pewno.
Dobra, to ja mogę tak. R C Kewcio i zaproszę po prostu tego Pchelasa. R C Kewcio jeden. R C. Dobra, dobra, już, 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 już. <laughs> Zaprosiłem tego Pchelasa. Dołącz nim.
Dobra, nie, kto go zaprosił do gildii? Oj, oj, oj. No zaraz zobaczymy. Na pewno Oliwierek go zaprosił. No dobra, zresztą.
A w panelu gildyjnym będzie, że on go zaprosił.
<laughs>
Szkoda gadać.
Yo, witam.
Siema.
Cześć, jeszcze raz. Yo, witam was serdecznie, jest ze mną Kolorek.
Elo.
Elo, słuchajcie, dzisiaj nagrywamy trollowanie youtuberów, ale nie byle jakich youtuberów, bo słuchajcie, Kewcia. Na poprzednim odcinku powiedziałem wam, że na Kewcia jeszcze przyjdzie pora. Nie wiem, czy pamiętacie, jeśli nie pamiętacie, to spoko, od tego jest montażysta, by to wstawił. I słuchajcie, zobaczymy, jak tutaj streamuje. Jest tutaj Kewcio. Uuu, a może Kewcia byśmy potrollowali, co? To już w kolejnym odcinku, także zostawiajcie suby, bo w kolejnym odcinku będzie Kewcio. No także jak sami widzieliście, no mówiłem wtedy, że na Kewcia będzie oddzielny odcinek i słuchajcie, on nadchodzi. W tym momencie wam go puszczam, także słuchajcie, zostawiajcie łapki w górę, jeśli wam się to podoba i chcecie więcej trollowania.
I subika.
I subika, bo jeśli zrobicie, zostawicie subika w tym momencie, to się wyświetlicie w kolejnym odcinku, tak jak lista osób, które w tym momencie widzicie na ekranie.
I dzwonek jeszcze.
I dzwoneczek właśnie musi być, kto już zostawił subika, bo inaczej mogą was ominąć, słuchajcie, powiadomienia z trollowania, a ja wiem, że lubicie bardzo tą serię, a w kolejnej serii kto wie, może będzie Malti, że no, zostawiajcie suby i łapki, ale teraz słuchajcie, bez przedłużania, zapraszam was do oglądania. Jesteśmy na live'ie Kewcia. Ja sobie, słuchajcie, klasycznie opóźniam jego live'ika, opóźnię sobie go o dziesięć sekund. Weź Kolorek też sobie opóźnij o dziesięć sekund, dobra? Tak, żebyśmy mieli mniej więcej to samo. Dobra. I co? Co mu robimy, Kolorek? Słuchaj, bo on się cały czas klepie, czekaj.
Poszedł, poszedł na spawna.
O, ale nie, ej, słuchaj, tutaj trzeba coś mu zrobić takiego, żeby on nie ogarnął, że jest trollowany, nie? Nie tak szybko bynajmniej. Bo co możemy mu zrobić, stary? Trzeba mu coś, słuchajcie, takiego zrobić, żeby się nie zorientował od razu, że jest trollowany. Ja bym mu na chwilkę przyłączał blokadę używania E Q.
Wydaje mi się, że on może, że on może wtedy wyczaić, że jest rolowany tak od razu, że, że coś zbyt...
Nawet, że tak na pół sekundy przykładowo, że ten...
No to może nie, może nie, może nie, może coś mi się zlaguje po prostu.
Bo wiesz, bo zawsze zawsze robię tak, że jak kogoś troluje, to mu blokuję używanie E Q przez, wiesz, kilka sekund, a on by tylko miał na sekundę, to by pomyślał, że coś mu się zbugowało, zgliczowało, wiesz. No bo co z drugiej strony możemy mu zrobić? Co z drugiej strony możemy mu takie zrobić, żeby... Mam pomysł, ty! Damy typkowi <laughs> siłkę, człowieku, pięć! <laughs> Tak, robimy to, ale on się wkurzy. Ty, on pomyśli, że miecze widmo stare z poprzedniej edycji ktoś zachował. Dobra, a co on w ogóle w tym momencie robi?
Filmuję teraz perełki.
Donata dostał. Ty, ja mam pomysł, mam pomysł, stary, bo on mu teraz daje perły i teraz tak, patrz. Efekt Menel, jak? Menel, <laughs> o, Qualifter, czekaj.
Menelekiu, Menelekiu.
pięć sekund, powiedzmy, nie wiem, trzydzieści, moc, kuźwa osiem. R C, Menel Q, zero.
<laughs>
<laughs> Zabiłem go! Zabiłem go! Patrz na live'a, patrz na live'a. Dał mu chyba wszystko, nie? To.
No co ty robisz? Aha, co jest? Ale co to było, widzowie?
Okej, idealne. Ej, oni... Czyżby sajek albo odpal od...
O kurde, jestem na swoim koncie, muszę cię przyłączyć!
Ja, ale jak on mnie zabił, chłopie?
U ciebie, nie?
Ja idę na T S A, czy backupy są, k***a.
<laughs>
Bo to, chłopie, przecież jest niemożliwe, jak on mi trzy hity dał i padłem, chłopie.
On jako policzył trzy hity. On już tam na, na tych typarkach on już liczy.
Dole, ty. Co się odjebało w ogóle?
Jeden, dwa, trzy, cztery hity.
No ta, no, no. Ale padł na trzy cztery, nie? Montażysta, weź daj replayka szybkiego.
Dostałem trzy hity i padłem, spoko.
Zobaczymy, czy kewcio się pomylił w liczeniu.
No, zobaczymy właśnie, bez kitu.
Spoko, nie? Ty mięsa to gościu mi na trzy hity, na trzy hity mnie wziął, chłopie, nie? Chłopie.
Chłopie do dziewczyny! Na trzy hity mnie wziął, chłopie. Chyba o czymś nie wiemy tutaj, kewcio.
Jak on nawet nie skakał. Chłopie, ja byłem na koksie byłem. To jest niemożliwe, żeby mnie zabił.
Czy montażysta
Jak ja byłem na koksie i mam odporność, widzowie.
nie zaliczył?
Prawda? To jest niemożliwe, że mnie taka osoba zabiła.
Niby zjadł, ale efekt może mu się nie zaliczył.
No tak! No trzy hity mi wziął, chłopie. No dobra, może cztery tam były, ale kurwa.
Ej, teraz mam pomysł, jak się z kimś będzie klepał, nie? To dajemy y, jego oponentowi jakiegoś speeda, człowieku pięć i uciekamy nim przez mapę. <laughs> Ej, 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 wyślę mu donata! Wyślę mu donata, stary! Ej, wysyłam mu donata. Czekaj, wyślę mu donata. Nie, czekaj, jaki Pro Bobson Pranks. Pro Bobson Pranks. <laughs> Ciekawe, czy się domyśli, nie? Piątaka. Tutaj musisz, panie kolego, tutaj zasłonić, panie montażysto. Wybierzemy ten, oczywiście. Elo, kewcio. Może zostały <laughs> itemy z poprzedniej edycji.
<laughs>
Oczywiście może przez R Z. <laughs>
I tam były miecze widmo, do, do, żeby, tak wiesz, dla pewności.
Tam były miecze widmu. Widmu napiszę. Nie, dobra, widmo.
Kasia cały czas gada, czy sajek wytrollować.
Dobra, dostał donata.
Dostał, dostał.
Świeć gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Ale ma fajną muzykę.
Nie, mordo, to już jest nowa edycja, wiesz?
Aj, nie łyknął.
To już jest, mordeczko, nowa edycja, wszystko było zresetowane.
Ej, jako, jako typ, ktoś u niego w gildii ma dostęp do komendy alert, nie?
No.
I za pomocą tego typa można napisać kom komendę w kewcie coś tam, coś tam.
Tak, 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 tak.
Przed chwilą, przed chwilą ktoś mu coś napisał właśnie.
Kto, kto, kto?
Pchelas, Pchelas. Ma, ma dostęp do alert.
Pchelas, okej, Pchelas, okej, jestem, jestem, jestem. R C Pchelas jeden. G, G alert. Kewcio debilu. Gildia jest przebijana <laughs> przez trzy. Ha! Ej, dostał tego donate, dostał tego gościa stary donata.
Sorry, ale num co się stało, nie dotykam klawiatury ani myszki i nagle dostaję strengtha dziewięć i postać sama mi zaczyna skakać i cię krytować X D D D D D D.
Tysięcy stręcza.
No teraz też y, mi Sajek dał stręża dwadzieścia pięć tysięcy i zabiłem chłopa.
<laughs> Nie wierzę mu, jest! T P Pchelas. Czy on, ej, a on się teraz klepie, kuźwa. A nie, dobra, oni są w ty, w nogach, dobra. R C Pchelas jeden. G alert Kew... <laughs> Kewcio debilu, gildia jest przebijana. Po... Pomóż nam. <laughs> Dobra, uwaga.
Twoja gildia może być przebijana, jak chłopie T N T jest wyłączone. Co ty gadasz w ogóle?
Pa, ale oni się rzeczywiście na gildii klepią.
No i gdzie ty masz gildię przebijaną?
<laughs> Czekaj, wezmę w dupie, w dupie alert, w dupie jest przebijana.
Kto buduje kwadratowego bałwana? Przecież to z tego challenge'u od razu dyskwalifikację dostaniemy.
<laughs> Kwadratowy bałwan bez kitu. Chłopy, co zbudowały kwadratowego bałwana, człowieku, i biorą udział w evencie. Czekaj, co teraz możemy napisać <laughs> tym gościem? Co możemy nim napisać?
Nie wiem, kurczę.
Ej, dobra, idzie się klepać, <laughs> idzie się klepać. Dawaj do tego kewcia. Dobra, i teraz tak, jaki jest efekt speeda, stary?
Sypy E E D, jak napiszesz, to zadziała.
O właśnie, speed, ziemniak, cztery. Czekaj, speed cztery, ziemniak. <laughs> Pajak, to zobacz. R C ziemniak zero. <laughs> Ta, ja nim uciekam, człowieku. Kurde, mi się mapa zbugowała. Mapa mi się zbugowała.
Chłop ma jakieś lagi, k***a. <laughs> Ha, dobra. No nieźle, k***a, że mam speeda dziesięć. Aha, on jest na chłopie, k***a. Ja spieram od niego.
Ty, ja mu tego speeda temu ziemniakowi nie wyłączyłem, on jest w innym sektorze.
Widzieliście, widzowie, jak w locie mnie walnął?
Serio? Nie, on tu jest, on tu jest.
Ty, ten ucieka, bo jest na hopie, a tamten ucieka, bo nie wie, co się dzieje.
Ja idę na T S a go zgłosić, nie? I on bana ma.
<laughs> Idzie go zgłosić. Nie. Ty, a może wbijemy do, do tego, do niego na TeamSpeaka, jak on teraz na TeamSpeaku jest.
Chcecie, że wymówniamy go?
No, dawaj go mówniemy, dawaj, mównij go.
Halo?
Halo?
Siema, co ty robisz, stary, tutaj na TeamSpeaku?
Ha. <laughs> No ja przyszedłem zgłosić cheatera.
Aha, no bo właśnie tak się dziwię, bo e, my tu z Kolkiem ustalamy e, zmiany, co jak na tej edycji, a tu patrzymy kewcio.
Tak?
No.
No ja bo przyszedłem cheatera, bo chłopie, patrz, biłem się z typem, co nie? Na te parze i dostał speeda takiego szybkiego, ale później chłopie w locie mnie zaczął bić, co nie?
No. Jaki nick?
No ziemniak, taka ziemniak. Przez dwa A. Z I M N I A A K.
Okej, okej, okej. A, okej, no, no, czekaj, zobaczę y, zgłoszenia. Ta, rzeczywiście za jakiegoś speeda go zgłaszał. Dlaczego kolorek nie zbanowało?
Ja nie wiem, coś musiało się chyba popsuć.
Ale
No dobra, to go banujemy.
Albo, albo, albo jakiegoś bypassa ma?
chłopie, wiesz jak on szybko biegał?
A masz, masz urywek live'a? Żeby go zbanować na podstawie tego?
No mam. No mam. Możesz wbić na live'a. No przecież ja bym cię nie oszukał, no.
To podać ci którą minutę, czy co?
No, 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 możesz podać.
No to weź sobie, cofnij, nie wiem. No trzy minuty i tam zobaczysz, że biłem się, nagle dostał speeda takiego.
A ty, bez kitu! Bez kitu, co on zrobił? Ty, ale to nie był taki normalny bunny hop.
No właśnie, ale nie, bo patrz, on dostał speeda, nagle tak zaczął latać tak wokół mnie, takim myszką ten.
No dobra, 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 no to w takim razie my go banujemy. Ty, ale jestem w szoku, że go nie zbanował, skoro, skoro on tak zasuwał. Ty, kolorek bez kitu, musisz to zaktualizować, tego antycheata. Bo to jest kuźwa przesada, że typ nie dostał bana po takim cheatowaniu.
Albo jakiegoś bypassa miał, kurde, że nie wiem. No, mo- możliwe, no, że i za mało zgłoszeń mu wygenerowało, czy coś.
No dobra, to my go weźmiemy chyba na tym speakerze, go przepytać.
Dzięki za zgłoszenie.
No, dzięki mordo, trzymaj się tam.
No, siema, elo.
Dobra, on chyba nie ogarnie, co? Że ten ziemniak jest online nadal, nie? <laughs> Dobra, dawaj go live.
Czekaj, cofnę sobie i zobaczymy jego perspektywę.
Ej, stary, to jest double troll w ogóle, nie? Przypadkowo znowu.
Znaczy nie, ja chcę zobaczyć jego perspektywę, wiesz?
On akurat kończy streama, także wychodzi z serwera, także nie trzeba go banować, bo ja miałem taki plan, żeby go zbanować, żeby Kewcio myślał, że bez kitu dostaje bana, nie? Ale y, on wyjdzie sam z Minecrafta. Także nawet jak później ktoś mu powie, ej, ten ziemniak mógł, jakby ktoś przykładowo mu powiedział, że ej, ten ziemniak dalej jest online, to chociaż w takim wypadku nawet go nie będzie na, w Minecrafcie, bo kończy streama i prawdopodobnie wychodzi z gry. Dobra, to co, dalej trolujemy Kewcia, nie? Jezu, ale nie no, czegoś takiego nigdy nie miałem bez kitu, żeby tak strollować youtubera i jeszcze z nim gadać na TeamSpeaku od razu i on dalej myśli, że nie jest trollowany. Nie, to jest złoty odcinek bez kitu, zostawiajcie tu łapki w górę, bo czegoś takiego kuźwa dawno nie było bez kitu. Ej, możemy typa wziąć tą bransoletą, podnieść go, żeby latał. Kewcio pomyśli, że ten typ ma haksy.
Można.
Dawaj teraz, stary. Dawaj teraz, dawaj teraz do niego te parki, T P.
Dobra, dobra, dobra.
Tylko, tylko wiesz co, tylko nie złap, tylko nie złap, tylko nie złap yy, Kewcia, nie? Przypadkowo.
Właśnie to jest problem, że oni są tak blisko siebie.
Te... Ajajaj, musisz pewnemu... Dawaj, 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 dawaj teraz, dawaj teraz! Nie, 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 już nie, już nie, już nie, już nie. Zaraz go odrzuci i wtedy, stary. Dawaj teraz, dawaj teraz, dawaj, dawaj go teraz, dawaj go teraz, dawaj go teraz! Łap go, łap go, łap go! Uciekaj z nim, uciekaj z nim, uciekaj z nim.
<laughs> Kurde, nie wyszło mi trochę, ale...
To był ten moment chyba.
Co? Co tu kurwa jakiś dźwięk był? <laughs> Aha, dobra, to jest niemożliwe, żeby go tak jebał.
O nie, już się wydało, że trolują.
Tro, oni trolują jednak.
Już Kewcio myślę, że trolują.
<laughs> Oni trolują.
Oni trolują, Sajek, ty kurczaczku mały.
O nie, Kewcio zapałem przypadkowo, nie.
Nie, Kewcio mówi, że troluje, że troluje go.
Ty, ale ciekawe czy tego, czy te strzały, co wtedy we kunie miałem, czy to byli oni.
O nie, o nie, nie. Wie, że jest trollowany już. Ej, dobra, to go strolujmy tym, że używamy komendę za kogoś. Dawaj tego typka, dawaj tego pchelasa. Pchelasa dawaj, <laughs> dawaj, trolujemy tym pchelasem, będziemy pisali wiadomości porąbane do Kewcia, dawaj.
No.
R C, yy, pchelas jeden. Czekaj, jaka komenda, jaka, jaka wiadomość na czacie, stary? Na G, G alercie.
Nie wiem. Kewcio pożyczysz emeraldy? Zapytaj się, czy emeraldy pożyczy.
R C. <laughs> Dobra, napisałem, zaspamowałem, zaspamowałem.
Ty obrażasz Sajka, nie wiem, ty jakiś ułomny jesteś, czy...
Kurde, kewcio tak opluł znowu.
No, oplu, <laughs> oplu. Czekaj, mam pomysł.
<laughs> Ej!
Napiszę, ty, napiszę, że kewcio, biorę z twoich skrzynek emeraldy <laughs> i tyle. Ej, ten Pchelas lognął! On lognął, stary!
On, on napisał, on napisał na czacie gildijnym w ogóle, na tym, tym małym, że to nie ja, że to nie ja pisałem.
Tak, bez kitu?
Tak.
Dobra, kto jeszcze tam u nich ma permisję? Kurde.
No spróbuj kogoś, kto jest online po prostu może i tyle.
Kto wygląda na takiego zaufanego? To chyba Misie, Misie top chyba. T P, Misie top jeden.
Mi się top jeden, no.
Ta, on kopia akurat, ty, czekaj. R C.
To będzie w połowę trochę.
jeden, teraz tak. G alert, kewcio, po... Kewcio, biorę emeraldy z twojego pokoju. Wysłałem kilka razy.
Wysła- na pewno wysłałeś?
Tak.
Bo tak nie widać trochę.
Czekaj, bo to mało jakieś opóźnienie, stary, wiesz? Nie wyświetliło się. Dobra, ja puszczę jego live'a na żywo, żebym wiedział od razu.
Może speeda daj Kewciowi na półtora, zobaczymy, czy się skapnie, że coś jest nie tak.
Nie, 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 ja bym, ja bym trollował kimś, nie?
Tak.
Że... Bo on, on już podejrzewa, że jest trollowany, ale analizuje to, bo jeszcze nie jest pewien, nie? Dobra, ten Pchelas jest online! G A, G alert, kewcio, biorę szmaragdy z twojego poko-, pokoju jak coś. <laughs> To nie jasno, bo widziałem to przez sekundę. Ej, weź zrób shota, bez kitu, zrób screena takiego montażysta i pokaż. Ten Pchelas napisał na czacie gildyjnym. Dobra, co teraz można zrobić, że on zareagował?
Ty, a gdyby odblokować na chwilę T N T i żeby pojawiło mu się, że wybuchło na terenie jego gildii T N T.
Kolorek już naprawił, już mi nie lognisz panczem.
A on dostaje tą wiadomość na środek ekranu?
Nie.
Nie, nie zauważy tego, nie ma opcji.
Ale wydaje mi się, że na pasku spoko do góry, a nie, bo on ma, jest podczas P V P.
Ajajajajaj, co tutaj zrobić? Co tutaj zrobić? Zabił typa. Jeszcze raz, R C Pchelas. Kewcio, biorę szmaragdy z twojego pokoju jak coś. R C. Zobaczymy, czy teraz zareaguje, jak się nie klepie.
Co za chłop, chyba go chujowo, to nie chce M S pokoju ukraść, no na pewno.
Kontroluję, kontroluję. O, sprawdza.
Ja mam tu chłopie skrzynkę M E, a spróbujesz tylko ją ukraść.
<laughs> Czekaj, wziąłem, ten, napiszę jeszcze jak debil. <laughs> G alert, wziąłem trochę już. G alert, ale oddam. Lagujemy mu Minecrafta? Ale nie, bo on pewnie ogląda moje filmiki, kuźwa, z trollowania. To on będzie wiedział, że jest trollowany.
Słuchaj, ja bym mu gdzieś wpuścił W C K i po prostu żeby był fragment, y, na przykład, nie wiem, tych y, od lodu rozwalony, czy coś takiego.
Padłem.
I oni będą <laughs> analizowali, jak to T N T wybuchło.
Ty, słuchaj, dobra. To wysadźmy im mnóstwo T N T na terenie gildii i tym pchelasem będę spamił. Kewcio przebijają nas, dobra? Przygotujmy na ich terenie gildii mnóstwo T N T dookoła, nie? Tylko rzucaki, <laughs> Jezu, jakiego oni bałwana zrobili. Chłopaki, za takiego bałwana to bana jedynie, jedynie możecie dostać, what the fuck?
T N T powinno zadziałać chyba, nie? Z komendy wróć T N T.
Rzucaka? Rzucaka?
Wróć T N T komenda, no.
A, ty, zadziała?
Ej, rozwaliłem, rozwaliłem.
Co?
Patrz, patrz, tu, tu, tutaj widzisz? Rozwaliłem.
Rozwaliło im, rozwaliło im! Dobra, ty, to, to we, weź im wysa-, wysadzaj gdzieś tam pod ziemią, żeby tego nie widzieli, a ja tym pchelasem będę pisał, że nas przebijają.
T N T wybuchło mnie na terenie.
Ej, zareagował już.
Przebijają nas, kewcio.
<laughs> Przebij, co to k***a jest jakaś kopuła? Co to, kto to w ogóle zbudował? Przecież to chłopie... No i gdzie te T N T jest?
Tak, patrz tu, patrz tu, patrz tu, co zrobiłem.
Aha!
Uważaj, uważaj, uważaj! Już nie raz z tego T N T, nie raz z tego T N T.
No da się rzucać i rzucasz k***a.
Czekaj, napiszę. Napi- jeszcze raz. Mogą rzucać rzucaki.
Kewcio spróbował W C K wrócić i mu pojawia, pojawił się we poniedziałek dopiero, czy tam kiedyś.
Jak teraz nie przestanie spamić, to cię wyrzucam z gildii, bo... Albo ci zabiorę zaraz uprawnienie do tej komendy, chłopie, bo k***a, nie wiem w ogóle kto ci tą komendę dał.
Ja... Czekaj, teraz tak zaspamujemy. Teraz zaspamujemy. Przepraszam, już nie będę spamił. G alert. Przepraszam, już nie będę <laughs> spamił.
Tu kolejna osoba, jak zabierze.
No i nie, dobra. Wyrzuć teraz.
<laughs> Nie, on go...
Napisałem ci coś.
On go wyrzucił z gildii.
Podchodzi.
Tak.
Zostałeś wyrzucony z gildii.
To masz kolejną osobę, jak coś.
Ty kurwa.
Nie. On go wywalił. On go wywalił. Ja pierdzielę. Ej, to co, ratujemy tę ratujemy tego pchelasa. Dawaj z Kewcia, dawaj jako Kewcio napiszemy. Kewcio, yy, czekaj, <laughs> o, napiszemy jako Kewcio. Proszę dodaj mnie. Proszę dodaj mnie do gildii.
Ej, nie słuchaj, jako, jako Kewcio zaprosimy tego typa, nie? A jako tam Pchelasa dołączymy do gildii.
Do, <laughs> dobra, to jest dwieście I Q. Bez kitu. Dobra, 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 dobra. Dobra, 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 dobra. Dobra, to kto co robi? Kto co robi, stary?
Dobra, no to tylko mi się poczekaj, a Kewcio przestanie się klepać.
Zaproś Pchelas. Ja już sobie przygotuję. Dobra, to ja mogę tak. R C Kewcio i zaproszę po prostu tego Pchelasa. R C Kewcio jeden.
Dobra. A ty... A ten...
R C.
Ten Pchelas?
Dobra, dobra, już, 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 już. Dobra, zaprosiłem go. <laughs> Zaprosiłem tego Pchelasa. Dołącz nim. Dołącz tym Pchelasem.
Yy, dołączyłem chyba.
Ty, ale on nie ma uprawnień. On nie ma uprawnień teraz. Dobra, teraz słuchaj. Teraz trzeba strollować jakimś typem od nich z gildii, kto ma permisję i dać mu Pchelasowi permisję do, do G-Alert.
Ej, D J Małpeczka ma dostęp do tego, do G Alert, to on może mieć permisję może do panelu.
Stary, to dawaj tego małpeczkę, dawaj tego małpeczkę, dawaj tego małpeczkę, stary, włącz, włącz tym D J małpeczką uprawnienia Pchelasowi do spamowania. I <laughs> udało się?
On chyba nie ma uprawnień, nie wiem, nie, nie wyświetla mi się to G U I, wiesz?
No właśnie, mi też się wcześniej nie wyświetlało kolorku. On dostał laga w ogóle, stary. On dostał laga. A możesz jakoś, yy, możesz, stary, jako ty użyć komendy panel i żeby dostać linka do panelu?
Ej, tak, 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 ja mam link, ja mam link, właśnie, kurde.
To dawaj, stary, to dawaj, stary, przez stronę, ty. Zaraz Pchelas znowu będzie spamił. <laughs> Przepraszam, Kewcio, już nie będę. To jest w ogóle, stary, najdłuższy stream. Znaczy, sorry, najdłuższy y, filmik z trollowania. Bez kitu.
To nie mu hasło do panelu. E, temu, e, temu D J coś tam. Ej, ja mam tu uprawnienia, mam uprawnienia wszystkie, dobra.
Dobrze. To dawaj, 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 dawaj tego.
Edytuj uprawnienia.
Ja tym Pchelasem będę sterował, czekaj.
Dobra, mam alert.
<laughs> T P Pchelas. <laughs> G alert. Przepraszam, Kewcio, już nie będę spamił. <laughs> Pyk, trzy razy napisałem.
Dobra, nie, kto go zaprosił do gildii? Oj, oj, oj.
<laughs>
No zaraz zobaczymy. Na pewno Oliwierek go zaprosił. No dobra, zresztą.
A w panelu gildyjnym będzie, że on go zaprosił.
No. Szkoda gada.
Ej, dawaj TikToka!
Dawaj TikToka tego Pchelasa będziemy reklamowali, powiedzmy, nie wiem, wbijajcie na, na, na TikToka. Pchelas, podłoga, coś tam, coś tam.
Dobra.
Taki...
Pchelas, podłoga, dragoniarz, czekaj. Dobra, wbijajcie na TikToka. Pchelas, Dragonia. Ona ku...
Helas! D J Małpeczka.
D J Małpeczka.
I po co tylko D J Małpeczka zapraszałeś?
No niech to będzie ba bardziej. To jest kewcia wysła zaproszenie.
Po co go D J Małpeczka zapraszałeś? Chłopie, dałeś mu każdy, każdy panel.
<laughs> Każdy panel.
Nie masz lotka w... Małpeczka, ja ci też zabieram uprawnienia. Za to, co chłopie robisz, nie? Ja ci no, nie ma szans, że ci dam uprawnienia.
Jakie on remonty. Jakie on remonty w tej gildii robi?
To ci zabieram, zarządzanie wszystkim, zmiana trybu gildii, dobojek, teleportowanie się do kogoś, to wszystko ci zabieram.
Dobra, dobra, to zrobimy inaczej, zrobimy inaczej.
Chłopie.
Wezmę panel od Kewcia.
<laughs> Tak, daj im panel, daj.
Zmienię...
Dobra, zostaw.
A ten Pchelas jest jeszcze w tym? Czekaj. T P Pchelas. <laughs> Ej, oni... Ale sobie wpałeś, stary! Oni go tutaj zabijają! Oni go to zabijają, stary, na bazie! R C G M jeden, R C Adixon, Adixon. Nie, nie zabijajcie go! Zero, dam mu koksy.
Dobra, mamy w panel Kewcia.
I miecz mu rzucę. Pchelas, uciekaj stąd, mordo, bo cię zabiją! Ja go będę tu ratował. Nie, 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 ja o Pchelasa, dobra, lognął się.
No i co? Ja miałem laga, czy co?
<laughs> Ja miałem laga.
Ja przez chwilę R C wziąłem.
Nie no, to musi chyba oni muszą trollować, to jest niemożliwe.
Dobra, dobra, mam panel, mam panel.
Oni muszą trollować. To jest niemożliwe, że tyle rzeczy się dzieje akurat. A jeszcze oni mnie na T S tam uwnęli.
Dawaj tego, dawaj zapro- <laughs> dawaj możliwość, cofnij tamtemu gościowi uprawnienia, zaproś Pchelasa tamtym gościem <laughs> i ten Pchelasa.
Oliwierek, przestań używać tego G-alerta! Kurwa, nie rozumiecie, że to jest ranga dla, dla liderów, a nie dla was.
A bo teraz dalej jest wykluczony.
Tak, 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 trzeba go zaprosić.
W panelu we stronę się nie da.
Kurde, no to trzeba ten. To daj y, uprawnienia do zapraszania jakiemuś gościowi, powiedz komu. Ja, tem, ja tym gościem zaproszę Pchelasa.
E, D J Małpeczka sześć sześć sześć.
D J Małpeczka, dobra, jest.
Chyba wy kogoś innego bierzemy.
Nie, nie, może być. D J Małpeczka.
Ej, czekaj, czekaj, gada oni na tesie.
Z kim gada na tesie?
Albo cały czas po prostu ktoś coś to pisze. Jak teraz to może pisać?
Ja patrzyłem nawet streama.
Streama udostępnił, on miał ręce w górze, bo na kamerze pokazywał, a i chodziło mu samo.
Ja to ręce.
No przysięgam ci, samo mu wpisywało.
Jakiś chłop mu pisał na M S G, że
Kuźwa i ten donate, który zagłusza wszystko. Kewcio ma za cicho tego TeamSpeaka. Dobra, ty, dawaj tym Pchelasem pod sam koniec. Coś odwalimy. Kim mam? D J Małpeczką? Nie ma go. Kogoś innego. Dobra, Kewciem zaproszę. Dobra, zaprosiłem go. Teraz tak, Inse Pchelas. Dobra, dołączył do misie. Teraz daj mu, stary, daj mu teraz uprawnienia. Daj mu teraz uprawnienia temu Pchelasowi do spamowania.
Dobra.
Gotowy? Już mogę?
No, dawaj.
G alert. Kewcio. Czekaj, co mogę napisać? Mam Uzi klikera ustawionego. <laughs> To co, może pozdro od Sajka, co? Pozdrów odcinek. <laughs> O, patrz, znowu Kewcia nie ma!
O, patrz!
O, pozdrów odcinek, ha! Pozdrawiam odcinek!
Jest, udało się.
Zostawcie łapkę w górę, suba na kanale i dzwoneczek Sajkowi. Pozdro!
Jak najbardziej, słuchajcie, zostawcie też suba koniecznie u Kewcia, bo streamuje chłopak codziennie, ma przedłużone streamy, posłuchajcie, na dwanaście godzin dziennie, także bez kitu wbijajcie do Kewcia, macie link do niego w opisie i słuchajcie, mam nadzieję, że wam się to podobało. To był najdłuższy i chyba najlepszy odcinek z trollowania. Zostawcie łapkę w górę, komu się podobało, kto jest nowy, niech strzeli suba i słuchajcie, wbijajcie do filmu, który wam się w tym momencie wyświetla, bo wyszedł co kolorek, jak wyszedł ten filmik?
Epicko.
Epicko wyszedł, także wbijajcie w tym momencie. Trzymajcie się, na razie i miłego dnia. Yo!